Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj danie niezwykle proste i niezwykle szybkie w przygotowaniu, dlatego że robi się je naprawdę przy okazji innego dania. Będą to ziemniaki pieczone w soli, które piekę zazwyczaj przy okazji pieczenia jakiegoś mięsa w piekarniku, kurczaka, jakiejś pieczeni, dowolnie. Wystarczy tylko obtoczyć ziemniaki w soli z mąką, za chwilę pokażę jak. I po 40 minutach mamy efekt wspaniałych pieczonych ziemniaków. Ten smak przypomina mi trochę smak takich ziemniaków pieczonych w ognisku, którego trochę mi brakuje z dzieciństwa. Przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwilę pokażę, jak prędziutko można zrobić te pyszne, naprawdę pyszne ziemniaczki. Zapraszam.
Do miski wsypuję dwie części mąki i jedną część soli, czyli w proporcjach 2 do 1. Ja odmierzę te ilości łyżkami, czyli wsypię 6 łyżek mąki i 3 łyżki soli. I to w zasadzie wystarczy, jest to baza. Ja dodaję jeszcze odrobinę czerwonej papryki i odrobinę ziół. I tyle co na czubku łyżki. I tyle samo ziół. Całość dokładnie mieszam. Gotowe. I w tej mieszance będę obtaczała mokre ziemniaki. Na jakiejś blaszce ja biorę spód od tortownicy. Będę układała obtoczone w mące ziemniaki. Blaszkę odkładam na bok. W talerzu mam przygotowaną taką ilość ziemniaków, jaką chcę upiec. One są już umyte. Na dnie talerza mam wodę, bo ziemniaki muszą być dobrze wilgotne, żeby dobrze obtoczyły się mąką. I bardzo ważne, ziemniaki muszą być równej wielkości. Moje ziemniaki tutaj te dwa są trochę większe. Gdyby były dużo większe, przekroiłabym je na pół i te połówki by uchodziły za jednego ziemniaka. Natomiast taka różnica, jak jest między tymi ziemniakami, nie jest znacząca. Myślę, że spokojnie dadzą radę. I obtaczam ziemniaka w wodzie, po czym w mące. I tak przygotowane ziemniaki suchymi palcami przekładam na blaszkę. Kolejny ziemniak.
Gotowe. Mąkę przesypuję do słoika. Wykorzystam ją spokojnie przy następnym pieczeniu ziemniaków. Takie ziemniaki piekę zawsze wtedy, kiedy mam jakieś dłuższe pieczenie mięsa w piekarniku, na przykład kiedy robię jakąś pieczeń bądź piekę kurczaka. Jest to idealny dodatek do takiego mięsa. Piekarnik już jest nagrzany do 220 stopni Celsjusza. Ja jeszcze nakłuwam ziemniaki wykałaczką, tak żeby mi nie wybuchły podczas pieczenia w piekarniku. I wstawiam obok piekącego się mięsa, bądź same, w zależności jakie podamy, do piekarnika. Ziemniaki już wstawione. Powinny się piec mniej więcej godzinę, może jeśli są większe to półtorej godziny w 200-220 stopniach Celsjusza. Po tym czasie są gotowe i smakują dokładnie tak jak ziemniaki z ogniska. Tak wyglądają po upieczeniu. Przekroiłam jednego, żeby pokazać, jak cudownie miękki jest w środku. Smakują naprawdę doskonale. Smakiem przypominają ziemniaki z ogniska. Można również jeść tą upieczoną skórkę z mąką, jeśli kto lubi. Ja się na to wprawdzie nie odważyłam, ale moja rodzina zajada się nią i mówi, że jest smaczna. To wszystko. Smacznego! Tak wyglądają po podaniu. Idealne jako dodatek do obiadu, ale smakują równie wyśmienicie jako jedyne danie podane na talerzu. Warto je posmarować na przykład masełkiem, przyprószyć odrobiną soli bądź ziołami. Dobre są też z twarożkiem. Tu w Wielkopolsce nazywamy to gzikiem. Pokażę tą potrawę na osobnym filmiku. W każdym bądź razie gorąco polecam te ziemniaki. Niezwykle proste w przygotowaniu i niezwykle smaczne.